Jakie znaczenie mają mikroelementy i witaminy w kontekście rozrodu krów? Na początku warto sobie zadać pytanie, od czego zależy rozród? piętnaście procent genetyka, dziesięć procent higiena, trzydzieści procent żywienie, pięć procent utrzymanie, czterdzieści procent zarządzanie płodnością. Żywienie ma więc istotny związek z rozrodem, a problemy z rozrodem wynikają przede wszystkim z błędów żywieniowych w okresie okołowycieleniowym. Krowa musi więc dobrze jeść, ponieważ krowy, które dobrze jedzą, są zdrowe. Jeśli spożycie paszy jest najważniejsze, logiczne jest, aby wiedzieć, co krowa je i ile je. Niestety niedobór energii wpływa niekorzystnie na cykl reprodukcyjny. A jakie znaczenie mają mikro- i makroelementy oraz witaminy w kontekście rozrodu? Mikroelementy mają kluczowe znaczenie wspierające rozród. Istotnym makroelementem jest beta-karoten. Ma właściwości antyoksydacyjne i wpływa na macicę oraz wspiera prawidłowe funkcjonowanie jajników. Duży pęcherzyk jajnikowy, niezakłócone dojrzewanie komórki jajowej, wysokie stężenie estrogenu we krwi, wyraźna ruja, terminowa owulacja, odpowiednie przygotowanie błony śluzowej i ściany macicy do zagnieżdżenia zarodka i jego wczesnego zaopatrzenia w substancje odżywcze. Stabilne ciałko żółte, wysokie stężenie progesteronu, ochrona płodu, budowa błony śluzowej macicy, wyższa skuteczność inseminacji. Josera stworzyła autorskie rozwiązanie, które zawiera pakiet Beta Max, czyli pakiet substancji czynnych. Co to jest pakiet Beta Max i gdzie go można znaleźć? To rozwiązanie znajduje się w naszych dwóch nowych produktach: Reprolak oraz Reprolak trzysta. Są to specjalistyczne mieszanki mineralno-witaminowe z linii Performance, zawierające aktywny pakiet Beta Max dla wysokowydajnych krów mlecznych. Dzięki optymalnej zawartości skutecznie aktywnych substancji czynnych, w tym beta-karotenu, wspiera płodność i status immunologiczny zwierząt, uzupełnia niedobory witamin oraz składników mineralnych, wspomaga metabolizm wysokoprodukcyjnych zwierząt. Co zyskujesz, stosując produkty Reprolak i Reprolak trzysta? Lepsza płodność dzięki wyraźnym objawom rujowym, mniejszej ilości cyst i torbieli, wysokiej skuteczności inseminacji, mniejszej ilości zamieranych zarodków, wyższa wydajność dzięki wyższej zdrowotności wymienia, niższemu brakowaniu krów ze stada, wyższej zdrowotności racic, wysoki status immunologiczny dzięki zmniejszeniu stresu oksydacyjnego, łatwy w stosowaniu dzięki optymalnemu połączeniu składników mineralnych i witaminowych. Podsumowując, chcąc uzyskać zrównoważony wzrost rentowności produkcji mlecznej, należy karmić krowy dobrej jakości paszą, właściwie zbilansowaną, ze zrównoważoną gospodarką mineralno-witaminową, a to powinno nam zapewnić długie użytkowanie krowy.